Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Eaoden i jak widzicie, mam pomysł. Tak, mam pomysł. Nie, dobra, już bez wygłupów. Teraz tak, to jest piąty odcinek serii Minecraft Poradnik. Więc będę wam tutaj mówił zaraz co zrobić. Jak gdy przycisniemy F1, to będziemy mieli o tak, coś takiego fajnego. O, dobra, po co ja to włączyłem? Dobra, nie. Dobra, fail, ale dobra. Teraz tak, pokażę wam, bo w poprzednim odcinku troszeczkę się zastanawiałem, nie, nie zastanawiałem się, troszeczkę, no, sfailowałem. Dobra, nie. Zrobiłem coś takiego, że nie wiedziałem, jak postawić zegar na ścianie, więc tak, kurde, jakieś lagi mam, ale dobra. Więc trzeba zrobić ramkę na przedmiot. Ramkę na przedmiot robimy w ten sposób, w jaki przed chwilą to zrobiłem, czyli 8 patyków, tutaj jest skóra po środku i mamy ramkę na przedmiot. Dobra, tak więc gdy postawimy już sobie ramkę, możemy włożyć do niej jakikolwiek przedmiot, na przykład czerwony barwnik, który pozyskujemy z róży, niszcząc ją. Kurde, takie lagi. Dobra, to przez noc. Ale możemy też to zniszczyć jednym ciosem, no i wypadnie wszystko. Kurde, co lagi, dobra. Dobra, nie denerwuję się. I teraz mamy ramkę na przedmiot i włożymy tutaj, o, dwa zegary aż. Zegar. I ten zegar będzie nam pokazywał godzinę. Więc zasłoniłem sobie tutaj drzwi i nie chcę mi się tam patrzeć i mam zegar, patrzę, jest noc, dobra. Następną rzeczą będzie coś takiego fajnego, oczywiście. Ach, dobra, tym razem nie sfailowałem. Tym razem nie spadłem w dół, tak jak to chyba w trzecim odcinku zrobiłem. Okej. <clears throat> Przepraszam was, mam trochę drobną chrypkę. Jak zwykle zresztą, ale dobra. No, co to za lagi, kurde, dobra. Przepraszam was, już to naprawiam. O, normal plus 64. Łoda. Dlaczego takie lagi mam? <clears throat> Okej. Pobiegniemy sobie teraz w dół. O, już. No, dawajcie lagi. Mincie. Dobra, minęły. Tak, spadnij Eaoden, proszę bardzo. Spadnij. Dobra. Jesteśmy tutaj. Jak widać, mamy tutaj obsydian, który już wam pokazywałem. Mamy tutaj też... Kurde. Zaraz skończę nagrywać, jak takie lagi będą. A tutaj mam lawę. I teraz tak.
Już tutaj troszeczkę zcheatowałem, przyznam się, bo mi się nie chciało. Obsydian tutaj mamy, dobra. Nie chciało mi się tego robić wszystkiego, więc mamy tutaj wiadro z wodą i wiadro z lawą. Wiadro z lawą po prostu mamy wiaderko, które już pokazywałem, jak robić, i klikamy prawym na lawę i zbieramy. Tylko lawa musi być ten najwyższy, ten klocek wielkości lawa, bo tak to nic z tego nie wyjdzie. Dobra. I teraz tak, kopanie obsydianu. Najlepiej kopać obsydian, wylewając tu gdzieś wodę. O, tam już się zrobiło. What the... Okej, zbiorę tą wodę. Czemu ona się tu nie wylała? Dobra, wleję ją tu. What? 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 Dlaczego ona się nie wylewa? Dobra, wleję ją tu. O, wylała się. Pięknie. Dobra. No nie wiem, czy to jest 5 tam 7 klocków. Jeszcze to powinno się chyba wylać. No jasne, że powinna się wylać. Dobra, nie wiem, to jest Minecraft 1.5.1, nie ogarniesz tego. <clears throat> Dobrze, więc jak już wylaliśmy wodę, możemy znaleźć sobie tutaj nasze miejsce i kopać obsydian. Kopiemy go chyba 10 sekund, a jak pływamy, to nie wiem, chyba z pół minuty, a nie wiem, czy teraz to mi zaliczy do O. No. I teraz schowajmy się w dół i mamy i obsydian i bruk, co? Tak, mamy obsydian. Dostaliśmy obsydian. Pod spodem był jeszcze bruk, więc troszeczkę nam ta lawa go... Nam woda i lawa, to musiała być lawa. Dobra, nieważne. I kopiemy sobie obsydian. Będzie super odcinek z kopania obsydianu, ale dobra. O, jest. Mamy obsydian. Co z takim obsydianem możemy zrobić? Przede wszystkim możemy użyć jakieś różne budynki, możemy zrobić mury, które da się zniszczyć tylko i wyłącznie teksowym kilofem, bo wybuch nie zniszczy tego. No i co? No i to tyle z tym. Teraz tak, zbierzemy to, tą wodę, zbierzemy, o. I co się stanie, gdy... O, to jest świetne miejsce. Gdy na lawę wyleje się woda, gdy na wodę lawę. Więc wylejmy tutaj lawę. O, mamy lawę. I gdy wylejemy na nią wodę, co nam powstało? Zbierzmy obsydian. No, który sobie zaraz wykopię. A, nie wykopię go, bo pod spodem będzie lawa, dobra. A jeżeli mamy tutaj wodę... Nie, gdzie moja lawa? Lawa, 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 lawa. O, tu będzie. A, nie zbiorę tego. Dobra, pozwólcie, że zcheatuję sobie. Weźmiemy lawę w pigułce, dobra. Okej, już koniec cheatów. I wlejemy na wodę lawę. Znaczy lawę na wodę, przepraszam, co ja mówię. To powstanie nam kamień. Magicznie, prawda? Magic, dobra.
Zaraz tutaj pokażę ten kamień. What? Zbierz się, lawo. No co za bugi w tej grze. Dobra, już. Ogar. No. I widzimy, powstał tutaj stone, czyli kamień i cobblestone, czyli bruk. Dobra, odłóżmy na miejsce naszą lawę w pigułce. I teraz tak, dobra. Pff, no, zamknij się ty. Zamknij. Dobra. Jest. Postanowiłem być Steve'em tutaj na odcinkach poradnika jeszcze, bo Steve'owie są fajni. What? Czemu takie lagi mam? Przed nagrywaniem to żadnych lagów praktycznie, aż się zdziwiłem. Miałem distance far, miałem najdłuższe to renderowanie, no i żadnych lagów, a teraz to naprawdę lagi jak nie wiem. Jezu, co za lagi, dobra, nie. Narzekam, przepraszam za to narzekanie, ale dobra. Jeszcze sobie to zmniejszymy, o, powinno być dobrze. Za chwilę, niech się to wczyta. Pięknie. Ok, następną rzeczą, jaką pokażę, zrobił się już dzień, więc ja sobie szybko przebiegnę. Dobra. Nie zwracajcie uwagi na te chamskie lagi, uczcie się po prostu, jak się gra w Minecrafta. Nie zwracajcie na to uwagi, że nie da się biegać. Spokojnie. Jezu, co za... Dobra, co za lagi, ja nie mogę. Prawda, musisz tak tutaj się ciąć, gro. Pewnie mam z, nie wiem, z 6 FPS-ów. Dobra. O, zegarek pięknie tutaj wisi sobie. Dalej. O, mięsko tu jest zombiaka jeszcze. Zamknę drzwi. Mięsko z zombiaka jest, możemy je zjeść. Tylko jest szansa, że się zatrujemy. Tak, zatrułem się oczywiście. I uwaga. Zrobiłem tutaj farmę już tego. Widzicie? Tamto. Chwileczkę. Wcisnę Ctrl. Mam Optifine'a. Wpiszcie sobie Optifine, bo ja go mam z moim Zyczu cośkiem. Więc piszę sobie zyczu. Nie. Zyczu, launcher.zyczu.pl i tam sobie pobierzcie tego launchera. No i takie zboże, o takie tutaj z takimi końcówkami da się już zbierać. A, przecież ja tu mam furtkę. Nie, tu mam. Czemu ja tam nie idę i nie zbieram tego, dobra. Tak więc tutaj, o, i wylatują z tego 3 nasionka, czasem 2. I wylatuje z tego zboże. Ja tam miałem zboże już w moim ekwipunku, bo pokażę, co można z niego zrobić. Tylko teraz sobie jeszcze tutaj pozbierajmy. Zbierajcie tylko to z takimi pomarańczowymi, brązowymi, żółtymi końcówkami, bo tylko z tego wypada zboże prawdziwe, a tak to wypadają nasionka, tylko te, które zasadziliście, więc to jest bez sensu. No dobra, więc mamy tutaj już więcej o 6 aż tych i tutaj mamy 4 nasionka więcej. No dobra. A więc teraz tak. Mamy tutaj lagi, a oprócz nich mamy tutaj farmę owieczek i krówek. Lol.
Owieczki i krówki. Dobra. One się teraz na mnie patrzą, bo przechodzę obok nich. Wchodzę im na farmę, przepraszam. I tak, weźmy sobie teraz do ręki pszenicę. I zobaczcie, co się stanie, gdy wezmę tą pszenicę. Wszystkie krówki, owce też? What? O, patrzcie. Klikamy prawym na owce i powstaje nam mała sweet owieczka. Whee! Czyli rozmnażamy owce. Tak, taka jest prawda. Dzieci, nie oglądajcie tego. Tak samo możemy zrobić z krówkami, tylko jak widzicie, pszenica znika. I uwaga! Sweetaśna mała krówka powstała nam. One się mogą rozmnażać chyba co 5 minut, ale nie możemy rozmnożyć dwóch innych ras, czyli nie możemy rozmnożyć krowy, krowy. Dobra, ona już przeżyła swój czas rozrodczy. No czemu nie chcecie się rozmnożyć? No dobra, uznajmy, że to już jest koniec rozmnażania. Nie biegnijcie za mną, proszę już. Już koniec. I o, owieczki, jak widzicie, jedzą sobie tutaj, żeby im odrosła wełna. A jak mają wełnę, to jedzą sobie, bo są głodne. Małe chyba jedzą więcej, jak widzę, bo tutaj trawkę, widzicie, trawka znika na naszych oczach. Już, proszę się odsunąć. Dobra, a teraz gdy zabijemy krówkę... A, masz krówko. Nie uciekaj mi tutaj. O, przeszła przeze mnie. Kurde, gdzie ona jest? Lol. Chodź tu. A! O! Wleci nam takie oto mięsko. Surowa wołowina, ale ja nie chcę surowej wołowiny, ja chcę... Sorry maleństwo, ale zabiję ci tatusia. No znowu? Dobra, oprócz tego wleci nam jeszcze skóra. Co z tą skórą możemy zrobić? Oprócz tego, tej ramki na przedmiot, którą przed chwilą pokazałem. Owce, proszę się rozejść. Dziękuję. Tylko uważajcie, żeby wam nie uciekły z waszej farmy. Dobra. Co możemy zrobić ze skórą? Możemy zrobić przede wszystkim, tutaj możemy ustawić sobie skórzane spodnie na przykład i skórzane przedmioty jak czapka. O, skórzana czapka, no weź. Dobra, no i mamy tutaj skórzaną czapkę, portki i teraz tak, możemy wstawić tutaj skórzaną czapkę i ustawić jakiś barwnik. Zaraz pokażę, skąd go wziąć, bo tam mamy nasze kwiatuszki. Kurde, jakie lagi, dobra. Nie zwracajcie na to uwagi, wytnie się, <laughs> nie, dobra. I ustawiamy sobie tutaj nad, czy tam obok tego, co chcemy pokolorować, czyli w tym przypadku skórzanie czapki i przedmiot barwiony na żółto. Jeszcze spodnie sobie pomalujemy tym razem na czerwono.
O. I proszę, zobaczcie. Tutaj mamy spodenki. Teraz możemy je założyć. Zamiast mojej zbroi możemy założyć, widzicie, czerwone. Tutaj mamy spodenki. Mamy żółtą czapeczkę. No, sweet. Och, Kuba jedynak jest dostępny. No, dzięki mnie jesteś popularny, Kubo. Dobra. Będzie to zapewne oglądał, ale trudno. Więc zbiorę sobie kwiatka. I co ten kwiatek robi? Wsadzimy go tu i mamy dwa, no żółtej barwy, dwie sztuki, o. I to tak samo jest z czerwonymi kwiatkami, z różami. To tak samo jest. Dobra, domku nie powiększałem. Teraz tak. Teraz tutaj, co zrobimy z obsydianem? Obsydian, lag, dobra. Jeny, dobra, nie, bo jakiś tam proces mam na komputerze, dobra. Już chwilka. Możesz poczekać w procesie, tutaj nagrywanie nie poczeka niestety. Co możemy ułożyć z tego obsydianu? Tak więc patrzcie i uczcie się. Tutaj ustawcie sobie w tych dwóch. Tutaj możecie ustawić równie dobrze obsydian, ale po co? Możecie ustawić tutaj byle co, ja ustawię sobie teraz bruk, bo jest spoko, akurat mam 4. Hops, aha. Nie mam tu żadnego, nie, dobra. Jeszcze sobie tutaj wyjmę trochę tego. Dobra, o, widzieliście to? <laughs> Przenikający klocek. Dobra. A nie, nie muszę, wystarczy, że sobie na to wskoczę, dobra. Hops. Hops. Jak klikamy shift, to nie możemy spaść, ale chyba już o tym mówiłem, nie wiem. Dobra, no weź się obsydianie, dobra jesteś. Okej. Klik. Klik, dobra. Spoko. A, chyba jedno za dużo ode mnie. Dobrze jest. Spoko, dobra, teraz sobie tutaj damy o, tak. I dwa obsydiany. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, pewnie nie ogarniacie, jak ja to budowałem. No co ja zrobiłem? Bzz, głupi Oden. Nie, ja to będę teraz musiał niszczyć. What? Dobra, epic fail. Za mało trochę zrobiłem tego. Za mało tam na górze. Jeny, dobra. Za chwileczkę wracamy, jak ja to zniszczę. To minie dosłownie 2 minutki, a dla was sekundka. Dobra, poczekacie. Wracam ponownie. Jesteśmy tutaj z powrotem. Troszeczkę pomajstrowałem, bo Fraps, z którym nagrywam, naprawdę jest tak zjechany, że naprawdę, dobra. Teraz mamy w ręku, ręce, dobra, zapalniczkę. Jak widzicie, tutaj ustawiłem, tutaj są, zniszcz się.
O, tutaj mamy dwa obsydianu, tutaj byle co. No i tutaj 3, 2, 3, 2, obliczcie sobie, ile to jest. Widzicie, nawet nie laguje. Cud, cud, dokonałem cudu. Nie, bo Fraps to tak w ogóle tego Minecrafta. Miałem 25 FPS-ów bodajże przed tym i tak mi spadło. Dobra, jak robimy zapalniczkę? Wykorzystałem już wszystkie te, więc sobie troszeczkę zcheatujemy. Nie lubię cheatować, no ale trudno. Muszę w tym wypadku, bo potrzebny jest krzemień. Krzemień, o, akurat 64, ja nie chcę tyle. Ja chcę jeden krzemień i będzie wam jeszcze potrzebne... What? Jak to się... A, żelazo, dobra. Żelazo, ja tu już zrobię sobie... O, żelazo, dobra. Znowu nie chcę wszystkich, ja chcę tylko tu troszeczkę, dobra. Jak to robimy? Znaczy jak... No, kurde, ja nie chcę tu omieć, tylko ja chcę wyjść z tego, dobra. Jak robimy, żeby mieć krzemień? O Boże, co za proste zdanie, naprawdę, jak robimy, żeby mieć krzemień, dobra. <laughs> Epic zdanie, o, jakiś fraps, kurde, nic zapomniałem wyciszyć, dobra. Jakiś fraps, dobra, dobra, szybko, kurde, idę tutaj, bo naprawdę, już się ucieszyłem, że nie będzie lagów, a tu, o, widzicie tamto? To nie jest zwyczajny kamień. Jak będziecie mieli farta, o, brawo, to wyleci wam krzemień, już mamy dwa. To tak naprawdę nazywa się... Żwir. No dobra. Idziemy, a po angielsku nie wiem, bo mam polski język, polskiego Minecrafta. Polski język dużo trudna. Tak, polski język dużo trudna. Dokładnie. Zapamiętajcie to, bowiem to prawda. Okej. Zyczu cosiek na 1.5.1. W ogóle fajnie. <laughs> Nie wiem, co chciałem tutaj powiedzieć. O, słyszę zombiego. What? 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 Co? Co tu się dzieje? Ludzie. Ja tu zaraz... Nie, dobra, dobra, już. Chwileczkę, patrzcie. <laughs> Nikt się tak nie chwali jak ja 5 FPS-ami. O, zrobiło się 10. No, patrzcie na moje FPS-y, jak latają. FPS-y, dobra, 12 FPS-ów, 6, 7, 8, dobra. Wyłączamy to. Dobra. Okej, powrót do gry. I teraz w obojętnie jakim miejscu, chyba tylko na dwóch tych klockach, ale spróbujemy też tu. Gdy naciśniemy prawym, czyli zapalimy, gdzie prawym się zapala. Aaaa! Nie, dobra, kurde. Lewym się gasi to. Możemy byle czym ręką to ugasić. I nacisnę sobie tu. Nie, tu nie działa. Trzeba tu nacisnąć.
Tara! Mamy portal do Netheru. Słyszycie te dźwięki? Ja wam tutaj podgłośnię. A, było tam już, dobra. O kurde, nie chciałem się chwalić tamtym. O, muzyka, dźwięki. Teraz weźmiemy na maksa. O. Słyszycie to? Straszne dźwięki. Jeszcze trochę głośniej to wezmę. Na maksa teraz i uwaga. Chwilka. Dobra, nie będę się już podniecał tymi dźwiękami, sami to sprawdzicie. Teraz sobie tu zmniejszę gdzieś na tak i uwaga, ciśniemy, wchodzimy. Widzicie? Tutaj już mam obraz miga, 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 miga. Pobieranie terenu. Zdobyliśmy osiągnięcie, achievement. Szybciej, szybciej. O, okej, witajcie ponownie po krótkiej przerwie. Tutaj <laughs> waliłem w klawiaturę. No i Jezu, nie strzelaj do mnie. No i tak się stało, że kliknąłem przypadkowo F9 i włączyłem frapsa. Dobra. Co to jest Nether? Wytłumaczę wam kilka zasad. Nie będziecie mogli tutaj... A, dobra, po co to jeszcze? Jeny, nie strzelaj do mnie! Ty zły. Dobra, piasek dusz. Możemy go sobie tutaj zniszczyć, zbierać raczej, niszczyć, dobra. Radziłbym wam go trochę zebrać na początku, chociaż to właściwie bez powodu, bo na nim on spowalnia. Jak chcę, kurde, jak chcę biec szybko, to widzicie. Nie mogę szybko biec. Kurde, nie strzelaj do mnie, frajerze, bo jak cię nawalę, to... <laughs> Dobra. Zginąłem tutaj już raz i tak, w Netherze nie wolno wylewać wody, bo nie da się. Teraz tak. Widzicie, tutaj mamy grzybki, muchomorki i mamy tutaj takiego pana, którego nie radzę wam bić, bo wszyscy nazywają się pigmeni i oni wszyscy, jak jednego uderzymy, to wszyscy na nas zaczną atakować. Dobra, na nas atakować, spoko. No i wiecie, no i tak będzie nieprzyjemnie trochę. Straciłem tam zbroję, wszystko. Zresztą widzicie, co ja zrobiłem tutaj, tylko mi chyba mogło się coś takiego zdarzyć, lol. Nie wpadajcie tam. <laughs> Chociaż ja tylko mam coś takiego, ale jak wy macie takie dziury, to tam nie wpadajcie. Dobra, <clears throat> tutaj tak, tam próbowałem sobie przejść, o tam, no i wlałem tu lawę, odgrodziła mi drogę ewakuacji. Tamten duszek, o tamten, który nas strzela, nazywa się Ghast, nie Ghost, tylko Ghast. I on właśnie do mnie tak nawalał, no i mnie zabił oczywiście. Jak żeby inaczej. Dobra, sobie teraz tutaj szczytujemy troszkę, bo straciłem tutaj trochę kilof, tutaj, dobra. Diaksowy kilof, okej. Dołącz się.
Spoko. Dobra. Diaksowym kilofem możemy zbierać każdym kilofem tutaj ten netherrack. To się nazywa netherrack, skała netherowa, chyba po polsku, nie wiem. Skała netheru. A oto jest kwarc. Coś takiego, takie białe. Białe niczym mleko, bez skojarzeń, proszę. <clears throat> Kurde, nie strzelaj do mnie! Dobra, już szybko zbieram ten kwarc i szybko spadam do domu. Dobra, już. Na czym polega kwarc? Nie mam pojęcia, dodali go w najnowszej wersji. Wytłumaczę to w następnym odcinku, jak trochę o nim poczytam. Ogółem w opisie będzie link do stronki, tylko mnie nie bij teraz. Link do stronki to się nazywa, już teraz nie pamiętam jak się ta stronka nazywa, ale tam znajdziecie wszystkie craftingi, wszystko o Minecrafcie możecie poczytać sobie, no i to będzie w opisie. A w następnym odcinku przekażę wam część mojej wiedzy o redstone, czyli o takim fajnym kablu. Właśnie do niego chyba kwarc jest potrzebny. Znaczy nie potrzebny, tylko no kwarc działa też troszeczkę na... No nie umiem się wysłowić, nieważne. W każdym... Kurde. Chodź tu. A więc tak oto bijąc tego zombiaka. Och, jak to strasznie wygląda. Akurat przed drzwiami, jakie głupi. Teraz się będę bał. <laughs> Dobra, więc żegnam was, drodzy widzowie. Dziękuję, że oglądaliście. Cześć, nara.